Witam wszystkich gorąco i serdecznie i pokażę Wam, jak zrobić dzisiaj pyszny serek za dosłownie parę złotych. Potrzebujemy do tego litr mleka, dwie łyżeczki soli, dwieście gram śmietany osiemnastoprocentowej, kwaśnej i trzy jaja. Mleko wlewamy do garka całe. Przypomnę, trzy dwa procent. Tuściutkie. Ja uży-, używam zawsze świeże mleko. Mleko świeże, trzy dwa procent. Teraz nasze mleko musimy zagotować. Nastawiamy i czekamy, aż się zagotuje. Moi drodzy, i jeszcze do mleka dajemy dwie łyżeczki soli. I teraz pytanie, czy wolimy bardziej słone, czy mniej słone? Ja wolę bardziej słone, dam dwie płaskie łyżecz-, łyżeczki. Jeśli lubisz mniej słone, no to daj sobie jedną łyżeczkę. Jedna i druga. I mieszamy, niech to się tam gotuje. Drodzy Państwo, ja już sobie tutaj dwieście gram śmietany przygotowałem. Teraz wbijam jajka. Czemu nie wbijam jajek od razu do, do śmietany? No bo nieraz się zdarzy, że jajko jest coś nie tak z nim. Wolę sobie wbić do tego i zobaczyć. Tu jest pięknie żółtko. Tu jest też pięknie żółtko. I tu jest też pięknie żółtko. Ja może pokażę, jak mamy takie żółtka, to widzimy, że jajka są świeżutkie. Jakby nam się tak rozpłynęło, to jajko wtedy jest już trochę stare. Musimy je wymienić najlepiej. Mleczko nam się tam gotuje pomalutku, a ja pomału wrzucam jajka do tej śmietany. Serek będzie miał kolor lekko żółty, ale to proszę się nie przejmować, w ogóle nie będzie czuć żadnymi jajeczkami tego sera. On tylko będzie miał kolorek, będzie taki puszysty i smaczny. Sami zobaczycie, jak zrobicie. No i teraz mieszamy. Te jajka z tą śmietaną. Pokażę. Mieszamy, mieszamy. Musimy dobrze wymieszać. Tu już nie dajemy żadnej soli, bo sól daliśmy do mleka. My czekamy. Za chwilę nam się mleko zacznie gotować.
I jak się mleko zacznie gotować, można troszkę przykręcić. Nie wiem, co tam macie, czy kuchenkę elektryczną, czy gazówkę. Ja mam elektryczną, to zaraz sobie z trójki na dwójkę zmniejszę. Jeszcze troszkę pomieszam. Musi mleko się zagotować. Bo widzimy, jak sobie ładnie tu rośnie mleczko. Jak już rośnie, to lejemy pomalutku. I cały czas mieszamy. Mieszamy, mieszamy. Moi drodzy, co robimy teraz? Teraz będziemy przecedzać ser. Serwatki nie wylewamy, bo ona jest dobra. Jak ktoś lubi, można sobie ją wypić. Odcedzamy nasz tutaj serek. O, zobaczcie. To nam ładnie ocieka. Już się zrobił ładny serek, widzicie? Musimy nasz serek lekko przemieszać, żeby ta woda, tam dosyć serwatki dużo zostało, to ja sobie zostawiłem, a tu jeszcze troszkę trochę wylejemy. Musimy trochę przemieszać, niech ta woda nam ścieknie. O, super. Taki ładny. Bez żadnej chemii, bez żadnych dodatków. Sami sobie robimy. Naturalnie, zdrowo. Moi drodzy, ja teraz wykorzystam butelkę. Tu obetnę, tu zrobię dziurki i tam wrzucę nasz serek i niech on sobie stoi, niech stygnie, niech obcieka. Możemy tą butelkę wykorzystać. Moi drodzy, tak to wygląda. Tu zrobiłem dziurki, a tu będę wkładał ser. Teraz bierzemy łyżkę i wkładamy sobie serek do środka. Najlepiej, żebym taki lekko sobie przestygł, niedługo, chwilę dosłownie. I wkładamy, lekko ubijając. Moi drodzy, pamiętajmy, żeby ser dobrze ubić. W tym celu można lekko uderzać o coś i on się ładnie nam zbije. O jakąś deskę, o blat, o, czy o rękę nawet. Zobaczcie, jak ładnie wykorzystałem butelkę. Przydała się, tu są dziurki, serek sobie odcieka. No i co, teraz musimy poczekać, niech ostygnie i próbujemy. Moi drodzy, nasz serek sobie obecnął. Ja go tu rozetnę teraz ładnie.
Ładnie nam wyszedł. Piękny twarożek. O, zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, właśnie pokroiłem serek. Serek się nie rozwala. Piękny kolorek. Puszysty, biały. Także polecam spróbować sobie. Niewielkim kosztem mo- można sobie zrobić swój ser biały. Moi drodzy, jeszcze taka bardzo ważna uwaga na koniec. Jeśli kupujecie śmietanę, zwracajcie uwagę, bo niektóre śmietany zawierają karogen, a tu już jest składnik chemiczny, także nie polecam, nie trójmy się. Powtórzę, karogen, składnik w śmietanie. Jeśli Ci się podobał mój filmik, zostaw łapkę, zasubskrybuj kanał. Dziękuję i pozdrawiam. Życzę smacznego.